Większość ludzi patrzy w niebo i widzi gwiazdy, ale inwestorzy widzą tam biliony dolarów uciekające z ziemskiej grawitacji. Przez dekady branża kosmiczna była zarezerwowana wyłącznie dla supermocarstw dysponujących budżetami, których liczby zer nie mieściły się w kalkulatorach. Dziś jednak jesteśmy świadkami demokratyzacji kosmosu, gdzie małe, zwinne podmioty zaczynają wygrywać z ociężałymi molochami. Zrozumienie tego mechanizmu to klucz do pojęcia, dlaczego polska spółka technologiczna może stać się elementem globalnej układanki o wartości setek miliardów dolarów. Mówimy o rynku, na którym bariera wejścia jest gigantyczna, ale nagroda za jej przekroczenie wykładnicza. To nie jest opowieść o marzeniach science fiction, ale o twardej matematyce, inżynierii i geopolityce. Jeśli myślisz, że polski przemysł kosmiczny to żart, to prawdopodobnie przegapiasz jedną z największych zmian w strukturze nowoczesnej gospodarki. Zostaw swoje uprzedzenia za drzwiami, bo wchodzimy w świat, gdzie ryzyko jest wysokie, ale potencjalny zwrot może zmienić twój portfel na zawsze. Analizujemy przypadek Creotech Instruments w kontekście raportów TopPicks i psychologii inwestowania w tak zwany Deep Tech. Pamiętaj, że wszystko, co tu usłyszysz, to edukacyjna analiza rynku i mechanizmów biznesowych, a nie rekomendacja zakupu akcji. Decyzje finansowe podejmujesz wyłącznie na własną odpowiedzialność, opierając się na własnej strategii i tolerancji ryzyka. Kiedy słyszysz hasło Polska Spółka Kosmiczna, twój mózg prawdopodobnie automatycznie włącza mechanizm sceptycyzmu. To naturalny błąd poznawczy wynikający z tak zwanego efektu potwierdzenia i historycznych zaszłości naszego regionu. Przez lata przyzwyczailiśmy się, że innowacje płyną z Doliny Krzemowej, a my jesteśmy jedynie ich konsumentami lub podwykonawcami. Creotech Instruments próbuje złamać ten paradygmat, wchodząc w sektor New Space. Aby zrozumieć potencjał tej firmy, musimy najpierw zdefiniować, czym w ogóle jest New Space w odróżnieniu od starego podejścia. Kiedyś budowa satelity trwała dekadę i kosztowała setki milionów dolarów. Każdy element był projektowany od zera, unikalny i niepowtarzalny. To była inżynieria w stylu haute couture, droga, ekskluzywna i nieskalowalna. Nowe podejście, które reprezentuje omawiana spółka, to inżynieria w stylu taśmy produkcyjnej Forda. Kluczem do sukcesu nie jest już wysłanie jednego wielkiego satelity, ale konstelacji setek mniejszych, tańszych i współpracujących ze sobą jednostek. Tu wchodzi flagowy produkt Creotech, czyli platforma HyperSat. Wyobraź sobie, że zamiast projektować każdy samochód od nowa, masz jedną uniwersalną podłogę z silnikiem i kołami. Na tej bazie możesz zbudować limuzynę, ciężarówkę albo ambulans, w zależności od tego, co zamontujesz na górze. HyperSat jest dokładnie taką uniwersalną platformą dla satelitów o wadze od dziesięciu do sześćdziesięciu kilogramów.
To podejście modułowe, które w biznesie technologicznym jest świętym graalem skalowalności. Dzięki temu klient nie płaci za wymyślanie koła na nowo, tylko kupuje gotowy szkielet i skupia się na swoich sensorach czy kamerach. Z perspektywy analizy fundamentalnej, to właśnie ten produkt ma szansę stworzyć tak zwaną fosę ekonomiczną. Fosa ekonomiczna to termin spopularyzowany przez Warrena Buffetta, oznaczający trwałą przewagę konkurencyjną. W przypadku Creotech fosą jest technologia i certyfikacje, które są niezwykle trudne do zdobycia. W branży kosmicznej nie możesz po prostu wejść z ulicy i powiedzieć, że zbudujesz satelitę. Każdy komponent musi przejść rygorystyczne testy w warunkach próżni, promieniowania i ekstremalnych temperatur. To, co nazywamy T R L, czyli poziomem gotowości technologicznej, jest walutą w tym świecie. Creotech osiągnął najwyższy dziewiąty poziom gotowości dla swojej platformy, co stawia go w elitarnej grupie europejskich podmiotów. Ale technologia to tylko jedna strona medalu, drugą jest rynek i geopolityka. I tutaj dochodzimy do momentu, w którym analiza techniczna spotyka się z brutalną rzeczywistością dwudziestego pierwszego wieku. Wybuch wojny za naszą wschodnią granicą całkowicie zmienił postrzeganie sektora kosmicznego przez rządy. Wcześniej satelity były traktowane jako narzędzie naukowo-badawcze lub telekomunikacyjne. Dziś każdy generał w NATO wie, że bez własnych oczu na orbicie jest ślepy. Dane wywiadowcze dostarczane w czasie rzeczywistym z orbity stały się warunkiem przetrwania na polu walki. Creotech idealnie wpisuje się w ten trend ze swoimi projektami dla polskiej armii, takimi jak projekt o kryptonimie Piast. Mówimy tu o budowie konstelacji nanosatelitów obserwacyjnych dla Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dla inwestora jest to sygnał o fundamentalnym znaczeniu. Kontrakty rządowe i wojskowe mają inną charakterystykę niż kontrakty komercyjne. Są zazwyczaj długoterminowe, stabilne i odporne na cykle koniunkturalne w gospodarce. Jeśli recesja uderzy w rynek dóbr konsumpcyjnych, ludzie przestaną kupować nowe telefony, ale państwo nie przestanie inwestować w bezpieczeństwo. To daje spółce pewnego rodzaju poduszkę bezpieczeństwa, której brakuje wielu startupom technologicznym. Warto jednak spojrzeć na liczby i strukturę finansową, bo tutaj leży największe ryzyko. Spółki typu Deep Tech charakteryzują się specyficznym przepływem gotówki. Przez lata muszą inwestować gigantyczne środki w badania i rozwój, czyli tak zwany R and D, zanim zobaczą pierwszą złotówkę zysku. To klasyczny przykład odroczonej gratyfikacji na poziomie korporacyjnym. Inwestor patrzący na wskaźnik cena do zysku w takim momencie może dostać zawału, bo zysku po prostu nie ma. Są straty i to straty planowane wpisane w D N A rozwoju.
Creotech w ostatnich latach spalał gotówkę, aby doprowadzić platformę HyperSat do stanu używalności. To jest ten moment, który w Venture Capital nazywamy Doliną Śmierci. Firma ma produkt, ma technologię, ale musi jeszcze przeskalować sprzedaż, zanim skończą się pieniądze od inwestorów. Dlatego tak kluczowa była ich niedawna emisja akcji i pozyskanie kapitału na dalszy rozwój. Zaufanie, jakim obdarzyli spółkę inwestorzy instytucjonalni oraz Europejska Agencja Kosmiczna, jest papierkiem lakmusowym jej wiarygodności. Współpraca z E S A to nie tylko prestiż, to dostęp do know-how i kontraktów, które są poza zasięgiem dla firm spoza układu. Przeanalizujmy teraz potencjał wzrostu, o którym wspominają analitycy w raportach typu TopPicks. Głównym argumentem za wzrostem wyceny jest prognozowany skokowy wzrost zapotrzebowania na mikrosatelity. Szacuje się, że w ciągu najbliższej dekady na orbitę trafią tysiące nowych obiektów. Unia Europejska, widząc dominację firm amerykańskich takich jak SpaceX, desperacko szuka własnej suwerenności technologicznej. Bruksela pompuje miliardy euro w europejski sektor kosmiczny, aby nie być zależnym od technologii zza oceanu. Creotech jest jedną z nielicznych firm w Europie Środkowo-Wschodniej, która jest w stanie realnie skonsumować te środki. Spółka została wybrana jako kluczowy partner w budowie europejskiego komputera kwantowego, co jest kolejnym futurystycznym filarem ich działalności. Choć kwanty to pieśń przyszłości, pokazują one kompetencje zespołu inżynierskiego. Wróćmy jednak na Ziemię i spójrzmy na zagrożenia, bo profesjonalny analityk zawsze zaczyna od tego, co może pójść nie tak. Największym ryzykiem w branży kosmicznej jest sam kosmos. Każda misja wiąże się z ryzykiem utraty satelity, awarii rakiety nośnej czy problemów z komunikacją. Nawet najlepszy sprzęt może zawieść w starciu z surowymi warunkami na orbicie. Pierwszy polski mikrosatelita Eagle Eye, zbudowany na platformie HyperSat, to poligon doświadczalny. Każdy sukces tej misji winduje kurs akcji, ale każda porażka może spowodować gwałtowną przecenę. Inwestując w takie spółki, musisz mieć nerwy ze stali i horyzont inwestycyjny liczony w latach, a nie tygodniach. To nie jest spółka do day tradingu, gdzie łapiesz ruchy o dwa procent dziennie. To zakład o to, czy Polska będzie miała swój udział w rynku wartym w przyszłości biliony dolarów. Drugim ryzykiem jest konkurencja. Na świecie powstają setki startupów kosmicznych, a rynek ostatecznie skonsoliduje się wokół kilku największych graczy. Creotech musi biec bardzo szybko, aby zająć swoją niszę rynkową, zanim zrobią to inni. Kluczowe będzie przejście od manufaktury do produkcji seryjnej. Zdolność do wyprodukowania dziesięciu, a potem pięćdziesięciu satelitów rocznie będzie decydować o rentowności.
Tutaj wchodzi w grę pojęcie dźwigni operacyjnej. Gdy koszty stałe badań i rozwoju są już poniesione, każda kolejna sprzedana sztuka generuje coraz wyższą marżę. To właśnie ten moment, na który czekają akcjonariusze. Moment, w którym krzywa przychodów przecina krzywą kosztów i wystrzeliwuje w górę. Analizując raporty maklerskie, widzimy, że ceny docelowe dla akcji Creotech często znacznie przewyższają obecny kurs rynkowy. Analitycy wyceniają potencjał kontraktów, które jeszcze nie zostały podpisane, ale są wysoce prawdopodobne. To tak zwane dyskontowanie przyszłości. Rynek zawsze próbuje wyprzedzić fakty. Jeśli kupujesz akcję, gdy firma już ogłosiła rekordowe zyski, zazwyczaj jesteś spóźniony, bo ta informacja jest już w cenie. Sztuką jest dostrzeżenie potencjału wtedy, gdy inni widzą tylko koszty i ryzyko. W przypadku Creotech tym potencjałem jest pozycja lidera w regionie Europy Środkowej. Firma ma szansę stać się integratorem systemów satelitarnych dla państw Trójmorza. Kraje takie jak Rumunia, Czechy czy kraje bałtyckie również potrzebują swoich satelitów, a niekoniecznie chcą kupować gotowe rozwiązania z Francji czy Niemiec. Polska oferta może być dla nich atrakcyjna cenowo i politycznie. Zastanów się przez chwilę nad psychologią tłumu na giełdzie. Większość inwestorów woli kupować spółki dywidendowe, banki czy spółki energetyczne, bo są one bezpieczne i zrozumiałe. Spółki technologiczne, a zwłaszcza kosmiczne, są dla przeciętnego Kowalskiego abstrakcją. To tworzy asymetrię informacyjną. Jeśli poświęcisz czas na zrozumienie technologii i modelu biznesowego, zyskujesz przewagę nad tymi, którzy reagują tylko na nagłówki w gazetach. Creotech to klasyczny przykład zakładu typu high risk, high reward. W optymistycznym scenariuszu za pięć lat może to być firma o kapitalizacji wielokrotnie wyższej, będąca ważnym graczem w łańcuchu dostaw NATO i E S A. W scenariuszu pesymistycznym opóźnienia w projektach i problemy z finansowaniem mogą zmusić spółkę do kolejnych emisji akcji, rozwadniając obecnych akcjonariuszy. Dlatego tak ważne jest zarządzanie wielkością pozycji w portfelu. Profesjonalny inwestor nigdy nie stawia wszystkiego na jedną kartę, niezależnie od tego, jak bardzo wierzy w sukces. Taka spółka może stanowić na przykład pięć lub dziesięć procent portfela przeznaczonego na agresywny wzrost. Reszta powinna pracować w bezpieczniejszych aktywach, aby zapewnić stabilność. Warto też zwrócić uwagę na czynnik ludzki. Zespół zarządzający Creotech to połączenie naukowców z menedżerami. Ta hybryda jest konieczna, aby nie utknąć w wiecznych badaniach, które nie przynoszą pieniędzy. Umiejętność komercjalizacji nauki to najrzadsza cecha w polskim biznesie innowacyjnym.
Wielu genialnych inżynierów poległo, bo nie potrafiło sprzedać swojego produktu. Creotech wydaje się odrabiać te lekcje, coraz mocniej stawiając na działy sprzedaży i rozwoju biznesu międzynarodowego. Obecność na targach w U S A, rozmowy z partnerami z Azji, to wszystko buduje sieć kontaktów, która w tej branży jest bezcenna. Podsumowując tę analizę, musimy spojrzeć na szerszy obraz. Inwestowanie w Creotech to w pewnym sensie inwestowanie w rozwój cywilizacyjny Polski. To zakład o to, czy potrafimy przejść od montowni Europy do twórcy wysokich technologii. Jeśli ten scenariusz się zrealizuje, zyski finansowe będą tylko skutkiem ubocznym sukcesu gospodarczego. Zadaj sobie teraz pytanie, które oddziela spekulantów od inwestorów. Czy jesteś gotów zamrozić kapitał na trzy pięć lat, znosząc w międzyczasie spadki o trzydzieści czy pięćdziesiąt procent w zamian za szansę na wielokrotny zwrot? Większość ludzi odpowie tak, ale gdy przychodzi pierwsza korekta, panikują i sprzedają na dołku. Dyscyplina emocjonalna jest tutaj ważniejsza niż umiejętność czytania bilansu. Rynek New Space jest zmienny, brutalny i nie wybacza błędów, ale nagradza cierpliwych wizjonerów. Satelity Creotech mają szansę stać się niewidocznym, ale kluczowym elementem infrastruktury bezpieczeństwa naszego regionu. A jak uczy historia, firmy dostarczające infrastrukturę krytyczną rzadko znikają z rynku. Pamiętaj, że giełda w krótkim terminie jest maszyną do głosowania, ale w długim terminie jest wagą. Waga technologii, kontraktów i realnych aktywów na orbicie w końcu przechyli szalę. To była analiza potencjału, który drzemie nie w ziemi, ale kilkaset kilometrów nad naszymi głowami. Przyszłość nie należy do tych, którzy czekają, aż stanie się ona oczywista, ale do tych, którzy dostrzegają trendy, zanim staną się one mainstreamem. Jeśli ta analiza otworzyła Ci oczy na mechanizmy rządzące sektorem kosmicznym, zostaw łapkę w górę i subskrybuj TheRoadToMillions, aby wspólnie budować Twoją drogę do wolności.